88 lat. Tyle trwało panowanie krzyżowców nad Jerozolimą. Święte miasto zarówno dla islamu, jak i chrześcijaństwa zostało odbite z rąk muzułmanów w krwawym oblężeniu z 1096 roku. Podziały i waśnie między muzułmańskimi władcami pozwoliły krzyżowcom na utrzymanie królestwa przez następne stulecie. Aż do czasu pojawienia się Saladyna, wodza, który potrafił zjednoczyć wyznawców Allaha, odebrać święte miasto i zadać ostateczny cios Frankom. Saladyn bądź Salah ad-Din, założyciel dynastii Ajubidów, był z pochodzenia Kurdem. Mając 27 lat, wraz ze swoim stryjem został wysłany do Egiptu, gdzie jako gubernator Aleksandrii miał bronić interesów Nur al-Dina oraz dynastii Fatymidów. Po śmierci stryja został wezyrem i wkrótce, gdy zginął ostatni fatymicki władca, przejął władzę w Egipcie. Zanim wyprawił się na innowierców, całą swoją uwagę skupił na pobratymcach. Przez ponad 10 lat siłą jednał muzułmanów, w tym samym czasie unikając starć z krzyżowcami. Zresztą miał do tego powód. W 1177 roku 16-letni Baldwin Trędowaty totalnie rozbił jego oddziały pod Montgisardem. Na jakiś czas nastał rozejm. Niestety trędowaty król zmarł 8 lat później, a zuchwali Frankowie sprowokowali wojnę. Tym razem Saladyn był gotowy. W bitwie pod rogami Hittinu doszczętnie zniszczył wojska krzyżowców oraz pojmał króla Gwidona. Ocalałych rycerzy zakonnych, zarówno templariuszy, jak i joanitów ścięto. Armie islamu ruszyły na Jerozolimę. Pod wodzą Saladyna dżihad zatriumfował nad krucjatą. Mając 50 lat, Salah ad-Din dokonał tego, co przez ostatnie stulecie uważano za niemożliwe. Odbił święte miasto z rąk Franków. W przeciwieństwie do pierwszej krucjaty nie dokonał rzezi miasta. Ocalałym pozwolił się wykupić. Mimo że był to zdecydowanie czyn miłosierny, nie każdego stać było na okup, a dla Saladyna był to świetny sposób, by uzupełnić nadwyrężony skarbiec. Wieść o upadku Jerozolimy szybko dotarła w najdalsze zakątki Europy. Odpowiedzią była trzecia krucjata, na którą ruszyli Fryderyk Barbarossa, cesarz Niemiec, król Francji Filip II i chyba najbardziej znany krzyżowiec, Ryszard Lwie Serce, król Anglii. Barbarossa, który zdecydował się wybrać drogę lądową, poległ na terenach dzisiejszej Turcji. Filip II niedługo po przypłynięciu do Ziemi Świętej powrócił do Francji. Ryszard Lwie Serce przez następne 3 lata prowadził wojnę z Saladynem. Król Anglii okazał się godnym przeciwnikiem i kilka razy udało mu się pokonać armię islamu. Mimo okrucieństwa, jakie okazywał muzułmanom, m.in. mordując ponad 2,5 tysiąca jeńców wojennych, Saladyn okazywał mu respekt. Jedna z historii opowiada o bitwie, w której pod Ryszardem padł koń. Widząc to, Salah ad-Din wysłał mu nowego wierzchowca. Podobnie gdy Ryszarda zmogła choroba, Saladyn posłał mu lekarzy oraz brzoskwinie. Ostatecznie zawarto rozejm, który pozwalał chrześcijańskim pielgrzymom na odwiedzanie miejsc świętych.
Imperium stworzone przez Saladyna rozpadło się wraz z jego śmiercią. W ostatniej woli podzielił je pomiędzy swoich synów. Zmarł mając 56 lat. O jakich postaciach czy wydarzeniach z czasów krucjat chcielibyście jeszcze usłyszeć? Koniecznie piszcie w komentarzach na dole. Poza tym kliknijcie tutaj, by poznać szczegóły bitwy pod rogami Hittinu. Ja zachęcam Was jeszcze na koniec do zobaczenia naszego Facebooka, a my widzimy się w przyszłym odcinku. Czołem!